Jak zamawiać projekt u architekta? Od czego zaczyna się praca nad projektem?
Prace projektowe zaczynamy od spotkania z klientem, bądź w biurze, bądź na budowie. Najlepiej no, musimy mieć plany, tak? I rozmawiamy wtedy o priorytetach tworzonego wnętrza. Klient mniej więcej musi nam określić, co by chciał. Musimy poznać jego rodzinę tak naprawdę, bo inaczej projektuje się 100-metrowe mieszkanie dla singla, a inaczej 100-metrowe mieszkanie dla rodziny z trójką dzieci. Także musimy wiedzieć wszystko tak naprawdę. Bardzo ważny jest budżet, bo wiadomo, że jeżeli mamy 100 tysięcy, planujemy inaczej. Jeżeli mamy 300 tysięcy na wykończenie powiedzmy 100-metrowego mieszkania, planujemy to inaczej. Także na początku tak ważne jest określenie budżetu. W międzyczasie pojawia się już ten styl. Jesteśmy w stanie tutaj, jeżeli ktoś nie jest zdecydowany, bo większość osób nie wie tak do końca, czego chce. W głowie mają styl eklektyczny, ale nazywają to stylem, nie wiem, nowoczesnym, bo nowoczesne jest dla nich połączenie starego z nowym, tak? Także najlepiej, jeżeli są w stanie przynieść nam na przykład jakieś zdjęcia, co im się podoba, jak również co im się nie podoba. Ja zawsze proszę swoich klientów, żeby mi pokazali, co im się zdecydowanie nie podoba, tak? Bo ważne jest to, żeby też robiąc projekt, nie robić go 5 razy, tak? Tylko zrobić raz, a porządnie. A żeby zrobić raz, a porządnie, klienta trzeba bardzo dobrze poznać i wiedzieć, czego oczekuje. Natomiast też często jest tak, że trzeba ich naprowadzać, bo oni tam gdzieś coś widzieli, coś im się podoba, chcieliby to, to i tamto, ale no niestety nie da się wszystkiego włożyć do jednego wnętrza. Tak jak mówiłam wcześniej, ważna jest jednak ta konsekwencja, żeby nie mieć, że jeżeli zdecydujemy się, nie wiem, na wnętrza skandynawskie bądź nowoczesne, to żeby one takie były, a nie łączyć wszystko i każdy pokój, żeby wyglądał inaczej, tak? Tak samo z kolorystyką, z materiałami. Jeżeli idziemy, nie wiem, w drewno i nie wiem, cegłę, to powtórzmy to w kilku miejscach naszego wnętrza, a nie tu beton, tu cegła. Niektórzy tak chcą, ja jednak odradzam. Raczej konsekwentnie szłabym po kolei w tym samym stylu wszystko.
Dlaczego warto zamówić projekt u architekta?
My do projektów podchodzimy globalnie, czyli bierzemy na tapetę cały projekt, całościowe wnętrze.
Pójdziesz do sklepu, tak, nie wiem, do salonu, który sprzedaje glazurę, zrobią Ci projekt łazienki w programie, no niezbyt profesjonalnym, poukładają Ci płytki z, powiedzmy, nie będę wymieniała firm, z kolekcji takiej i takiej i takiej, a takiej firmy i tyle. My podchodzimy do tego, tak jak mówiłam, globalnie, czyli jeżeli uważamy, że trzeba przedstawić jakąś ścianę, bo wtedy uzyskamy więcej miejsca, zrobi nam się bardziej funkcjonalna przestrzeń, tak to wygląda, robimy. Na pewno nie stawiamy klienta, że tak powiem, pod ścianą, że masz wyburzyć tą ścianę i koniec. Nie, przedstawiamy zawsze trzy, jak się urodzi więcej, to więcej wersji takiego układu funkcjonalnego, czyli ta początkowa faza projektu polega na tym, żeby pokazać klientowi możliwości mieszkania, tak? Czyli co on może zrobić. Nie zmuszamy go do tego, żeby wziął jedną, wybrał konkretną, możemy to połączyć w całość, tak? Natomiast jeżeli pójdziesz do takiego sklepu bądź salonu, oni ci wezmą na tapetę kuchnię i tyle. Nie będą patrzyli na twoją kuchnię z perspektywy, nie wiem, połączenia jej z salonem, tak? Bądź komunikacji z innymi, z całym domem. Raczej wtedy skupiają się na tym konkretnym wnętrzu. Jeżeli robimy całościowy projekt mieszkania, wszędzie mamy dobrane idealnie materiały, tak? Wątpię, żeby pan, który projektuje łazienkę w jednej firmie, był w stanie wybrać te same materiały, które pani zaprojektowała w salonie, w którym sprzedają kuchnię, tak? I tak samo z szafami, z innymi pomieszczeniami. Bardzo ważne moim zdaniem jest, żeby jednak ta konsekwencja we wnętrzu pojawiała się.
Na czym nie można oszczędzać, planując budżet?
Baza to jest podłoga, łazienka, no i przede wszystkim meble kuchenne, bo jeżeli ktoś, że tak powiem, chce się wprowadzić szybko, ma jakiś tam nie za duży budżet, to warto jest, żeby zrobić projekt, w którym będzie miał zaplanowane wszystko od początku do końca i robić to etapami, czyli zrobimy podłogi, zrobimy ściany, jeżeli będą jakieś sufity podwieszane, ok, zróbmy tą bazę, kuchnię, nie wiem, podstawową szafę i się wprowadzajmy. Zaoszczędzić możemy, nie wiem, kupić tańszą kanapę, którą za 3 lata możemy wymienić na droższą. Możemy na razie wziąć stół ze starego mieszkania, tak, a za jakiś czas kupić nowszy. Więc elementy takie już wolno stojące możemy tutaj poczekać, tak, zaoszczędzić na tym, zrobić coś tańszego, coś, co częściej się wymienia, tak. Natomiast elementy wbudowane radzę już tutaj nie oszczędzać i zrobić to, co nam się będzie podobało, bo znając życie później się żałuje, że jednak ach, zaoszczędziłam, dam, nie wiem, 2000. Przy takiej dużej inwestycji, jakim jest mieszkanie, procentowo to wychodzi naprawdę niewiele, a później jesteśmy niezadowoleni, satysfakcji brak, tak?